Bobby, dawaj, chodź! Os, os! <laughs> Bobby, za gruba dupa. Widzisz? Na dietę przechodzimy. Gdzie jest króliczek? Co myślisz, jak spuścisz bas, będziesz szybsza? Chodź tutaj, króliczek. Tu, szukaj. Chodź tutaj. Chodź tutaj, Bobby. Tu jest gdzieś, szukaj. Chodź, tutaj jest. Ej, tu jest. Szukaj. No nie ma. Szukaj. Szukaj. Bobby. Chodź, jest tutaj, chodź. Szybko. Szukaj. Szukaj. <laughs> Bobby, Bobby, chodź. Bobby, chodź. Chodź, tu jest. Tutaj. Chodź.